Witam w moim poradniku, jak pobrać Minecraft. Do tego będzie wam potrzebne konto na chomikuj.pl, które można założyć za darmo. A więc przejdźmy do rzeczy, odpalamy Firefoxa czy co tam kto ma i wchodzimy w link, który podałem w opisie filmu. Otworzy nam się reklamka AdFly. Trzeba poczekać 5 sekund i kliknąć skip ad tak jak na filmie. Następnie przeniesie nas na stronę mojego chomika. Wchodzimy w folder YouTube, następnie wchodzimy w folder Minecraft. Jest to wersja Auto Update. Funkcja ta pozwala na aktualizowanie Minecrafta do najnowszej wersji. Pobierze wam się plik w formacie RAR. Należy wypakować zawartość i uruchomić Minecrafta. Następnie zaznaczamy opcję Force Update i czekamy, aż pobierze się najnowsza wersja Minecrafta. Po pobraniu aktualizacji można rozpocząć grę.